Ja wziąłem ze sobą szalik, nie wiem, może pamiętacie jeszcze, większość z was była ze mną, ja dostałem ten szalik w dwa tysiące siódmym roku, kiedy po raz pierwszy wygraliśmy tak na serio, no nie po raz pierwszy, bo Hania dała przykład wcześniej, ale w dwa tysiące siódmym wygraliśmy naprawdę wielką rzecz. I ktoś zupełnie spontanicznie, ludzie myślą czasami, że polityka to jest reżyseria i dobrze wiecie, ile w tym jest czasami radosnej improwizacji, czasami, czasami takiej autentycznej spontaniczności. Wtedy ktoś tak od serca dał swój szalik, kibicowski szalik, który stał się jakby symbolem tej polskiej wiary w sukces. Po kilku latach ja ten szalik dałem Bronisławowi Komorowskiemu, najlepszemu prezydentowi, jaki mógł nam się zdarzyć w tych trudnych czasach. I dostał ten szalik tuż przed prezydenckimi wyborami. I wygrał. A później był rok dwa tysiące jedenasty i ku mojemu zaskoczeniu Bronek przyszedł do mnie, kiedyś powiedział, oddaję ci ten szalik, bo teraz znowu ty musisz wygrać wybory. No to co ja mogę dzisiaj zrobić? Chociaż szczerze powiedziawszy, niechętnie się z tym rozstaję, ale Ewa, jeśli możesz, bo wiem, że za chwilę będziesz do nas mówiła, to chciałbym ci ten talizman, ten znak powodzenia i szczęścia dać. To jest dla ciebie. I prowadź nas, prowadź nas do zwycięstwa.